Głos Karmelu, miesięcznik szkaplerzny Zakonu Ojców Karmelitów Bosych w Polsce pod patronatem świętego Józefa i świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, rok 13, wrzesień 1939, numer 9. Stopnie serca. Jak w każdej rzeczy są pewne większe czy mniejsze stopnie doskonałości, tak i w sercu ludzkim. Są serca stojące na najwyższym stopniu doskonałości, czystości i miłości. Są również pogrążone w nizinach, czy nawet błotnych kałużach upadków i grzechów. Chrystus przyszedł na ziemię, by podnieść serca ludzkie, udoskonalić je, czynić podobne swemu Najświętszemu Sercu. Dlatego dał nam siebie jako ideał do naśladowania. Ukazał nam swe serce jako wzór, według którego winniśmy kształtować nasze serca. Jakież tedy są stopnie tej doskonałości serca? Cichość. Powiedział: uczcie się ode mnie, żem jest cichy. Pokora i pokornego serca. Czystość. Błogosławieni czystego serca. Wreszcie miłość. Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego.